Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, jak kładę duże płytki w takiej małej, małej toalecie. No może nie taka mała, bo to jest ze 3 metry kwadratowe, ale pokażę Wam, jak od czego zacząć. Takie zwykłe, proste, dosyć duży format, bo to jest 120 na 60, płytki idą w pionie. Także Wam pokażę, od czego zacząć i jak to zrobić, jak ja to robię. A jak Wy będziecie robić, no to już inna sprawa. Ale ja Wam pokażę, jak ja to robię, jak to wychodzi i jest sprawdzone, no i w miarę fajnie to wychodzi. Także no zapraszam do oglądania, ale jeszcze chciałem trochę prywaty. Chciałem pozdrowić mojego najwierniejszego fana moich filmów i kanału, także mojego syna, który no bardzo mnie motywuje, śledzi mój kanał, jest na bieżąco, jest bardzo intensywnie obserwuje, śledzi. Także no bardzo dużo mnie to motywuje i no, też inne subskrypcje, widzę, że trochę ludzi się zaciekawiło, kanał się troszeczkę rozwinął. Także no to też trochę motywuje do pracy, no ale wiadomo, pracy jest dużo, nie zawsze jest czas, żeby pisać, kręcić filmy, a też nie chcę kręcić jakichś bzdetów, które są do niczego niepotrzebne, także staram się to, co ja myślę, że jest przydatne komuś, kto zaczyna, kto chciałby zrobić samemu, kto, nie wiem, chciałby się coś dowiedzieć, a kręcenie filmów takich dla kręcenia, no to trochę nie bardzo. Chciałbym, bardziej myślę o tym, żeby coś z tego filmu wynikało, żeby ktoś coś wyciągnął, żeby to nie było tylko gadanie o niczym. Także zapraszam Was do oglądania i pokażę Wam, jak to wygląda z mojej strony. Jak widzicie, już mam tu położone te ściany, tu więcej nie będzie, tylko tak na 1,20 m, także to jest cała płytka od podłogi w górę, pionowo idą, 120 na 60. Także powiem Wam, od czego zaczynamy. Oczywiście od przygotowania ścian. Także zaczynamy, sprawdzamy wszystkie narożniki, szlifujemy co trzeba, skrobiemy, gruntujemy, tak żeby ta przyczepność była. Raz, że przyczepność, po drugie, jak jest bardzo chłonne powietrze, to się znacznie lepiej klei i lepiej się pracuje, skoro jeśli ten klej nam nie wysycha, zwłaszcza jak się teraz robi ciepło i klej nam nie wysycha bardzo szybko. Także mówię, czyścimy, skrobiemy, gruntujemy, przygotowujemy ścianę do kładzenia płytek. Następnie rozmierzamy sobie, jak najłatwiej rozmierzyć. No tak jak ja tutaj widzicie, mam w sumie tu są dwie płytki i tutaj trochę więcej niż pół. No tutaj akurat od środka tak trzeba no mniej więcej mierzyć, różnie to można po środku, w zależności jak jest jakaś szafka, można za szafką sobie kawałek wstawić. To też zależy, indywidualna sprawa. No ale tu akurat mam od środka na boki. Tutaj widzicie, są praktycznie trzy całe płytki. Nie chciałem przesuwać tam, robić trochę mniejszej z tamtej strony, no bo znowu na toalecie by było dziwnie, tak to fajnie wyszła fuga na środku i jest dobrze. No także tutaj też widzicie, są całe, także wszędzie są całe prawie, że no tam wiadomo, troszkę w narożniku jest obcinane, ale to jest też kawał dużej płytki.
Także no widzicie, tak to wygląda. Tak sobie rozmierzacie, no najlepiej odmierzyć każdą ścianę, zobaczyć, gdzie co Wam wyjdzie, jaki pasek Wam wyjdzie, bo nieraz jest tak, że zaczniecie, powiedzmy, brakuje Wam 2 cm, zaczniecie tamtą ścianę i tą drugą ścianę, także Wam jeszcze musicie obcinać, także warto wszystko zmierzyć, sprawdzić, jakie Wam kawałki wyjdą, gdzie, co, jak Wam, co Wam wyjdzie. Także widzicie, na górę tutaj akurat przychodzi, widzicie, listwa z nierdzewna, która no fajnie też zabezpiecza tutaj narożnik, żeby go nie uszkodzić. Wiadomo jak to można czymś puknąć, coś, potem jest kłopot, tu zabezpiecza, tu później przychodzi akryl i także ładnie tu sobie pomalujecie i nawet do sprzątania, do czyszczenia, bo jak wiemy, tu na płytce zawsze jest ten kurz i farba z czasem się stegowuje, a tak to tu jest fajnie listwa nierdzewna i ładnie to nam zabezpiecza, także jest i użytkowanie jest fajne. I teraz powiem Wam jeszcze, jak ja to robiłem. Wiadomo, klej odpowiedni do dużego formatu, także no, zresztą teraz no, większość już leci na duży format, także kleje są odpowiednio przystosowane. Ja używam grzebienia takiej trochę mojej własnej, może nie produkcji, ale taką stuningowaną dziesiątkę mam. Czyli z dziesiątki wyciąłem sobie wycinam na głębokość 14, czyli szerokość zostaje 10, a głębokość jest 14. Robiłem różne próby, testy i to mi się najbardziej sprawdza, najwygodniej się robi i lepsze, według mnie jest lepsze niż te księżyce okrągłe, skośne, różne, bo jest wysoki, wysoki grzebień, a bardzo wąska przerwa między zębami, także fajnie się to wypełnia i robiłem próby, testy i na tym mi to najlepiej wychodzi. Klej, odpowiednia gęstość i naprawdę nie trzeba mocno dociskać, fajnie to się wpływa ten klej, także to wszystko ładnie trzyma i według mnie to jest najlepszy sposób. Wiadomo, oczywiście grzebieniem jadę ścianę, płytkę jadę na gładko, dosyć grubo, tak żeby ta przyczepność była, kontakt był. Nie smarujcie sobie klejem przy tak dużych płytkach więcej jak na jedną płytkę, bo zwłaszcza teraz, gdy jest ciepło, klej szybko wysycha i ten kontakt już też jest ograniczony. Także no radziłbym nie za dużo smarować po jednej płytce, zwłaszcza jeśli nie macie doświadczenia. Także po jednej płytce jechać i wtedy będzie Wam wszystko fajnie, bo jak nawet Wam przyciągnie, to już jest ciężej dobić, ciężej wyprostować. I także no, i tak jak widzicie, zacząłem od ścian, bo zależy mi też, że bo tu jest ogrzewanie podłogowe i zależy mi, żeby tam przy podłodze była przerwa, co najmniej centymetr.
Także jestem pewny, spokojny. I teraz jak dołożę płytkę podłogową, to też będę miał kilka milimetrów przerwy między tą płytką a ścienną, także tam jestem spokojny, pewny, że tam będzie przerwa, tam później przyjdzie silikon z narożniku. Także jestem spokojny, pewny, że tam będzie sobie mogło spokojnie pracować i nic się nie wydarzy. Żadnych naprężeń, bo wiadomo, przy ogrzewaniu podłogowym, nie tylko podłogowym, bo i każdym, jak gdzieś zrobicie, że pracuje, dlatego są dylatacje, są przerwy i jak tego nie zrobicie, to będzie po prostu gdzieś te naprężenia muszą pójść. I jak nie będzie ściana będzie trzymać, to gdzieś wam szczeli w końcu na środku a to nie będzie dobrze. Tak to, żeby to sobie mogło pracować swobodnie, no, dlatego są te dylatacje, są przerwy, dlatego tak no, jak widzicie, tak to właśnie ja robię. Także mówię, no wiadomo, gruntowanie ścian to jest podstawa. Zagruntować, przygotować sobie, rozmierzyć, zmierzyć każdą ścianę. Przy takich małych jest to bardzo proste do zmierzenia, żeby Wam nie wyszła niespodzianka, od czego zacząć, szybciej zacząć. Także no dużo prościej to Wam wychodzi. I widzicie, no smarujecie, idziecie grzebieniem, pamiętajcie, fajnie, żeby grzebieniem równo, dobrze nakładać, żeby nie robić guzów, jakiś buł, bo to wtedy jak nierówno nałożycie kleju, nierówno Wam się też płytki dobijają, potem sami sobie krzywicie i płytkę smarujecie, żeby kontakt musi być zawsze. I mówię, po jednej płytce, bo to jest duża płytka, powierzchnia to jest prawie, prawie że metr kwadratowy, także no musicie jechać po jednej płytce. Ja mimo że tyle lat robię, też robię po jednej, bo jestem spokojny, klej jest fajny, świeży, ładnie się przykleja. Nie muszę się martwić, że coś mi tam się nie przyklei albo podesło, podciągło. Także no w ten sposób jak będziecie robić, to będzie Wam się fajnie trzymać. Także widzicie, to jest w ten sposób duże płytki, dużo, to jest dosyć fajne, szybko to idzie. Wiadomo, jeśli ściany są proste. No jest trochę wycinania, bo to płytka jest gruba, ponad centymetr, także no wiercić dziury czy coś, no to jest troszeczkę zabawy, ale no niestety, no nie ma coś za coś. Ale mówię, no fajnie to wygląda, fug nie ma wiele, także to też fajne w utrzymaniu, w czyszczeniu. Także no widzicie, ja tak to robię. Jak ktoś chce, może robić tak samo, może robić po swojemu. Ja mówię, co jest fajne, co ja polecam. Także do zobaczenia.